Nie wyprzedzamy czasu. Na wszystko jest odpowiedni czas w naszym życiu. Raz na jakiś czas zdarzy mi się mieć konsultacje z osobami, które mają 25-30 lat i przychodzą z pytaniem, co mam zrobić, żeby zrealizować Rahu. Pytanie, dlaczego o to pytasz w tym wieku? <laughs> To jest bardzo dobry czas, to jest bardzo dobry okres, żeby jak najwięcej wyciągnąć z ketu i zbudować sobie bardzo dobre fundamenty życiowe, żeby później, w odpowiednim czasie przejść do realizacji Rahu, który jest zdecydowanie trudniejszy, zdecydowanie bardziej skomplikowany. Ale nie wyprzedzamy czasu. Ten czas dopiero nadejdzie w okresie 36-38 lat. Przed tym czasem jak najbardziej korzystamy z ketu, ze wszystkich opcji, ze wszystkich możliwości, które on nam daje.